Hej wam! W tym filmiku nagrywam Prepare i Pack with Me. Będę się przygotowywać i pakować na wakacje, więc nie powiedziałam wam jeszcze, gdzie, gdzie jadę. I to więc jedziemy do Chorwacji. Tak, to więc jedziemy do Chorwacji. Nie chcę krzyczeć, bo już jest późno, ale tak, jedziemy do Chorwacji, będziemy... Kurde, wkurza mnie to światło tutaj. Ale się cieszę, jestem bardzo excited. Powiem wam plan. Nie wiem, gdzie jest mój telefon. Nie wiem, gdzie jest mój telefon. A w ogóle mam nowy telefon. Yy, tak, jak oglądaliście mój ostatni filmik, to widzieliście. Ok, jestem, mam telefon. Patrzcie, tak wygląda. Znaczy już widzieliście pewnie. Ale patrzcie. <laughs> Tak, dobra. Zaraz sobie włączę kalendarz. To więc dzisiaj jest piątek, dwudziesty szósty lipiec. Jest aktualnie godzina w pół do dziesiątej w nocy. Zaraz wam pokażę, jak tutaj pokój wygląda. Tak, jutro o piętnastej wyjeżdżamy, ja wyjeżdżam do domu, bo jestem aktualnie u mojej babci, jakby ktoś nie wiedział. I wyjeżdżam do domu i będziemy gdzieś w domu od gdzieś tak około dwudziestej. I później o trzeciej w nocy w niedzielę wyjeżdżamy do Chorwacji. To więc jak przyjedziemy w sobotę o dwudziestej do domu, to będziemy mieć dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, pierwsza, druga, trzecia, siedem godzin na spakowanie się do Chorwacji. Bo ja muszę się spa-, znaczy moja mama jest spakowana, ale ja nie jestem y, spakowana, bo ja muszę wszystko się spakować, wszystko co tutaj mam, przywieźć do domu i później w domu się spakować do Chorwacji. Mam nadzieję, że to ma sens. No więc tak, tak będzie wyglądać. Ja teraz właśnie się pakuję do domu, żeby jechać. Patrzcie, tutaj wygląda. Ja w ogóle wszystko włożyłam na wierzch, żeby mieć, żeby wszystko mieć na wierzchu i tutaj mam już walizkę otworzoną, otwartą. Tu planuję spakować wszystkie moje ciuchy, bo mam jeszcze tą walizkę, bo ogólnie mam dwie walizki i jeszcze mam tą torbę. Ta walizka jest większa od tej, to więc planuję wszystkie ciuchy tutaj spakować, a resztę, co będę miała, to tu. No i jeszcze tutaj podręczna torba to ta. I sobie jeszcze tutaj kupiłam dzisiaj przekąski też na drogę, na jutro i do Chorwacji na drogę. I ja teraz muszę to wszystko zmieścić tu. I nastawiłam sobie muzykę i, ja, i będę się pakować.
Zrobiłam sobie w ogóle listę, packing list do Chorwacji, co chcę zabrać mniej więcej, bo teraz to wypakuję wszystko, bo wszystko muszę spakować. A w domu, jak będę jutro w domu wieczorem, to to mi pomoże. I dzisiaj się, mam nadzieję, że spakuję chociaż te ciuchy, a jutro dokończę się pakować. Muszę pomalować paznokcie u nóg, bo y, wczoraj sobie w rękach zrobiłam tipsy. Jutro też muszę się wykąpać i się ogolić. Włosy wczoraj myłam i będę jutro wieczorem mieć w domu, żeby mieć na wyjazd do Chorwacji. E, jutro też muszę poprawić brwi i wszystko naładować. I chyba to wszystko. Hej, jest następny dzień, jest sobota. Spakowałam tamtą walizkę, gdzie są ciuchy i teraz ja jeszcze to wszystko mam do spakowania. Tutaj jeszcze tu mam sukienki w ogóle, ja nie wiem, jak się spakuje, ale tam, tutaj buty tu jest w tym i tu skarpetki, tutaj jeszcze buty, a tutaj jeszcze muszę wszystko to wsadzić.
A wiesz dlaczego?
Dlaczego to ściszasz?
Bo ci się uszy zatkały.
Już nie! Podgłośnij!
Zaraz ci babcię
Pozdro!
Tylko nie w czułe miejsce, tylko nie prosto w twarz, tylko...
Jesteśmy w domu, Boże. Patrzcie, co tu się dzieje. Mam tu wszystkie moje rzeczy. To są mojej mamy i no w ogóle tutaj do Chorwacji już, bo ona się spakowała już. No ale jest godzina, jest za dwadzieścia dziewiąta. Ja muszę się rozpakować i spakować do Chorwacji. I umyć później jeszcze, znaczy cała się umyć plus włosy. Dobra, ja się rozpakowuję.
Jezu, tu jest tak gorąco, że ja zaraz umrę chyba, ale patrzcie na ten stos ubrań, co ja tu mam, Boże. Dobra, sorry, że tak, o Boże, jak ja się świecę. <laughs> Sorry, że tak nie nagrywam, ale ogólnie sprzątałam i pakowałam się. I tam mam rzeczy, jakby to, co pójdą do tej, tamtej torby. Tutaj już mam rzeczy, co zabieram. Muszę przejrzeć wszystko to i tu zdecydować. Tutaj daję rzeczy, co nie zabieram. I tam na biurku mam rzeczy do spakowania, do walizki. I z butów tylko biorę japonki i klapki. Spakuję od razu moją tą podręczną, to wam od razu pokażę, co tu do niej zabieram. I tak, tutaj mam swoją torbę, tu mam tą, tą spinkę. Tutaj daję laptopa, bo go potrzebuję. Ładowarkę do laptopa. Ładowarkę do aparatu też się podładuję. Ładowarkę do telefonu. I tam jeszcze mi się ładuje coś. A podłączę jeszcze powerbanka. Tam jeszcze parę rzeczy mi się ładuje, to tutaj dam. Ogólnie mam dwie wody, litrową i taką.
Jedna jest moja.
To jest Klementyny. Yy, dwa perfumy. Tak z Guessa i to. Yy, z jedzenia to mam ten, ciasteczka, draże, to, yy, te żelki, no i to wszystko. I kawę. E, tutaj mam takie różne rzeczy, plastry, chusteczki, chusteczki mokre, jakieś tabletki, takie rzeczy. Biorę te moje okulary, te kwadratowe, ulubione. Biorę też ten antyperspirant.
Marika.
Tak, biorę gumy, ten spray do rąk.
Rąk.
Podaj mi tą różową kosmetyczkę. Biorę moje AirPodsy, wazelinę, jeszcze więcej chusteczek, szczotkę. Tutaj mam portfel, tutaj mam pieniądze i dowód. Biorę bluzę, tą moją z Hollistera. Taką książkę też biorę ze sobą. Pokażę jeszcze wam, co tutaj mam. I mam prostownicę, to jest ten telefon. Krem do twarzy, tą czapkę biorę. Tutaj moje kosmetyki, makijaż. Tutaj mam y, też różne kosmetyki, mam do twarzy, suchy szampon, y, te, u, to się odkleiło.
Nie kosmetyczki.
O, i to się rozwiązało. Świetnie. Mam te chusteczki do makijażu i ten pastę do zębów, olejek, heat protectant, S P F, y, ten szampon, taki jakby zwykły, fioletowy szampon, a tutaj mam stroje kąpielowe. Tutaj co zabieram to powerbanka, ten wiatrak to się ładuje, moje GoPro. Tutaj tego, to nie wiem, chyba tego nie zabieram. I jeszcze tutaj biorę parę rzeczy takich, no, tak wygląda sprawa.
I wiatrak.
Proszę bardzo, spakowana walizka.